That is where we from. When you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. When you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. When you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. When you run, come around, 'cause know you're the talk of the town, yeah. Easy now, no need to go down, just walk it gently and I walk up the pound. You lending you have a style of your own. Me never know I saw you master the saxophone. Cause you sound like the talk of the town, yeah. I'm lucky when you run, come around, yeah. Make me bubble, make me whole body bubble, and me know say you're trouble when you rock it in a bubble and you lean that. No, you're not the maker. Play with it a little. Why you sound a tickle? I'm telling you that it that. No, you're not the maker. Stay with it a little. Why you sound a tickle? I'm feeling that.
Dziękuję bardzo. Pary klasy reprezentują się w drugim finałowym tańcu. Cza-cza.
Esta weá no es de paleto, de Valpo, Chile, al mundo directo. Respíralo, vacílalo, absórbelo, siéntelo, muévelo, báilalo, cáchalo, quiérelo. Apaga esa tele, weón. Apaga esa plancha, mujer. Y suelta la preocupación, que a ti a mí la bomba te va a hacer mover. Si tú quieres bailar, si tú quieres sentir calor, Por la mañana, por la tarde, por la noche. Empieza a mover ese cuerpo sensual, amor. En la cama, en la disco, en el coche. Para bailar la bomba, No digas no. Para bailar la bomba, acércate a mí. Para bailar la bomba, Es tú y yo. Para bailar la bomba, Fíjate en mí.
Dziękuję pięknie za finałową czaczę. Proszę Państwa, ja jeszcze kolejny raz przybliżę Państwu sponsorów. Oczywiście podziękujemy im za tę współpracę brawami i tańcem. Proszę Państwa, Smak Sztuki pani Małgorzata Porażka to sklep z herbatą, kawą i ceramiką. Jeśli Państwo chcą się zapoznać z asortymentem, a serdecznie do tego zapraszam, przeróżne gatunki herbat, smaki, zapachy, herbaty, które kwitną, rosną w postaci kwiatów po zalaniu wrzątkiem, to proszę wejść w internet smak sztuki kropka p l. Zapoznają się Państwo z asortymentem tej firmy. Zresztą na naszym turnieju ta firma ma swoje stoisko. Również stoisko z obuwiem tanecznym, nasz sponsor Access dwa oraz profesjonalny sklep taneczny Lita Dance Shop to kolejni nasi sponsorzy. I firma kosmetyczna, kosmetyki, firma Tiandy. Bardzo serdecznie dziękuję i po raz kolejny poproszę, widzę, że Państwo już składają dłonie do oklasków. Widzę, że doceniają Państwo wszystkie te firmy, ale mili Państwo mogą również osoby indywidualne sponsorować. Proszę się zastanowić, może warto na tak szczytny cel trochę finansów przeznaczyć, wspomóc również w innej formie. A pary taneczne zapraszam do prezentacji kolejnego tańca. Dedykacja Rumba.
Trash, forgotten too long until found at last. She found him, he's broken, alone in the fray. Believed in him even when he lost his way. Saw the struggle, the strife, saw the cut in his life, saw potential, power, and the passion for love. You
Oglądamy pary w kolejnym tańcu. Pary przygotowują się, bowiem będzie to hiszpańskie paso doble. Brawa, brawa dla par. Obejrzeliśmy hiszpańskie paso doble. Proszę Państwa, a kto nam się prezentował na parkiecie? Otóż jest para z Częstochowy, dwie pary są z Krakowa, jedna para jest z Sosnowca, jedna z Tarnowa i również gościmy w finale parę z Tomaszowa Mazowieckiego. Zapraszam serdecznie do ostatniego finałowego tańca, a przypominam, iż oglądają Państwo pary powyżej piętnastego roku życia, posiadające klasę taneczną B. Przed tymi parami następna klasa A. Życzymy Wam tego. Jive!
How long, how long will I slide and separate my side? I don't, I don't believe it's fair. Slitting my throat, it's all I ever. I heard you want through a photograph. I thought it out and roll up the past. I want you to know you can never go back. You gotta take it on the other side. Yeah. Centuries are what mean to me. I said my temple out there in the sea. Stranger things never change my mind. I gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Take it on. How long, how long will I slide and separate my side? Yes, I know. I don't believe it's fair. Splitting my throat, it's all I.
Tańczyła klasa B pary powyżej piętnastego roku życia. Oklaski. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, w klasie czterna-, w kategorii czternaście piętnaście.